Hej, cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że u Ciebie jest wszystko fajnie. A tytuł filmu, jak widzisz, to jest list od Twojej osoby do Ciebie. A ta Twoja osoba to jest, mam na myśli osoba, o której pomyślisz teraz. Nie musi być naprawdę Twoja, tak? To jest osoba, którą masz może w myśli, w sercu, gdziekolwiek. Gdzieś tam jeszcze jest w Twoim życiu, albo faktycznie jest obok, w pokoju. Także zobaczcie, kochani, tutaj są trzy talie kart. Wybierz sobie jedną talię, pomyśl o tej osobie. Znaczy najpierw pomyśl o sobie, a później wybierz intuicyjnie. Yy, może cię kamyczek przyciągnie, może cała talia, ale jeżeli masz więcej osób, to wiedz, że możesz sobie włączyć pauzę i na przykład pomyśleć o trzech osobach i dostaniesz trzy listy. Także kochani, gotowi wszyscy. Ja odsunę te dwie talie i zacznę od tej pierwszej, dobrze? Ok, tu sobie tutaj aniołek popilnuje tej talii. Tej nikt nie będzie pilnował. O, mam nadzieję, że nam się nie zgubi. No i zaczynamy od tej. Kamyczek położymy sobie tu. Gotowi? List od Twojej osoby. Teraz w tym momencie myśl o swojej osobie. Ja zobaczę, co ona chciałaby Ci powiedzieć w tym liście. Co chciałaby Ci powiedzieć ta osoba, o której teraz myślisz? Co chciałaby Ci powiedzieć w tym liście ta osoba? Co chciałaby Ci powiedzieć w tym liście ta osoba? Już mam rycerza kielichów. Co chce powiedzieć Ci w tym liście ta osoba? Co Ci chce powiedzieć w tym liście ta osoba? Co Ci chce powiedzieć w tym liście Twoja osoba, o której myślisz? Co Ci chce powiedzieć? Co Ci chce powiedzieć wisielec w odwróceniu? Dlatego stoi, bo jest w odwróceniu. Co Ci chce powiedzieć ta osoba? W tym liście, który Ci wysyła teraz lub pisze. Zaraz będziesz czytać razem ze mną. Co chcę jeszcze powiedzieć? Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze chcę dodać? Widzę, że już nic. No to mamy to. Hmm. Okej. Kochani, to niepotrzebnie tyle miejsca zrobiłam. Myślałam, że ona więcej będzie mówiła, ale czułam, że to jest wszystko po prostu. To ja przesunę dla Was w takim razie tu bliżej dla Was, żebyście sobie popatrzyli na te karty.
Róże są dzisiaj prawdziwe. Dostałam od syna dwa dni temu. Trochę przywiędły, <laughs> ale są prawdziwe. E, kochani, słuchajcie, teraz będziemy mówić, co ta osoba chce Ci powiedzieć w tym liście. Ja będę mówiła końcówkę tak jakby on, ale oczywiście mężczyźni mogą sobie na kobiety przewrócić końcówki, tak? A kobiety, jak pytają kobiety też. To tak, żebym nie mówiła on, była, był, to ja będę mówiła po prostu to, co w tym momencie poczuję, to tak będę mówić, wy sobie tam poprze, poprzestawiajcie na własne potrzeby, tak? Mówi ta osoba, że ma do ciebie romantyczne uczucia. I zaczynamy, powiem tak. Mam do ciebie romantyczne uczucia. Jesteś dla mnie inspiracją każdego dnia. Lubię patrzeć na ciebie. Jeżeli ciągle mam twoje zdjęcie, jeżeli wiem, jakie jest twoje imię, nazwisko na Facebooku, lubię sobie popatrzeć na ciebie. Cały czas myślę w tobie, o tobie w taki romantyczny, ciepły sposób. Tak jakbym pisał jakąś romantyczną historię. Jakbym pisał wiersz. Brzmi to czasami jak poezja, ale są we mnie te uczucia. Ciepłe uczucia. Nie mogę teraz opuścić tego miejsca, w którym jestem. Muszę oszczędzać. Jeżeli w, w twoim wypadku uważasz, że nie muszę oszczędzać akurat, to może nie mogę opuścić partnera, partnerki. Ponieważ w tym miejscu, gdzie jestem, ktoś mnie potrzebuje, ja uważam, że powinienem tam jeszcze być, jeszcze tam zostać. Tak naprawdę nie wiem, jak długo, ponieważ ciągnie mnie coś nowego. To jest bardziej, chciałabym, żebyś zrozumiała, że to jest bardziej mus, przymus, już przyzwyczajenie niż cokolwiek. To miejsce nie sprawia mi większej radości. Czuję mus, tak, to, to właśnie czuję. Przymus bycia. Może mi coś wiąże finansowo z tym miejscem. A może po prostu pomyśl o mnie, może jestem daleko i wiąże mnie jakaś umowa, jakaś hipoteka, coś. To jest bardzo trudny wybór. Żebyśmy mogli być razem albo coś tworzyć. Wiedz, że to jest trudny wybór. To nie jest dla mnie łatwe. I nie myśl sobie, że o tobie nie myślę. Co prawda może wyobrażasz sobie mnie jako kogoś spełnionego, ale nie zawsze tak jest. Nie zawsze jest tak, jak pokazuję to. Są dni, a szczególnie wieczory, noce, kiedy marzę, jak to by było być razem.
Ale to jest jedynie w mojej głowie. Snuję sobie takie fajne plany. Wyobrażam sobie nasze wspólne życie. Ale gdy budzę się rano, to wszystko rozmywa się jak sen. To jest tylko takie oderwanie moje od rzeczywistości, gdy mam na przykład doła, gdy jest mi ciężko. Gdy jest mi lepiej, jestem zajęty swoim życiem. Ale są dni, kiedy potrzebuję. Te marzenia to jest wszystko, co w danej chwili mam. I czuję się lepiej przy nich. Tak naprawdę wiem, że między nami jest dużo rzeczy ukrytych. Nawet nie potrafię sobie wyobrazić, co teraz myślisz. Chciałbym wiedzieć, ale nie wiem. I to też mi nie ułatwia tego wszystkiego. Bo żebym cokolwiek mógł zrobić, to muszę czegoś być pewny. A nie jestem. Wiem, że to jest cudowne, to jest miłe, to jest inne. Ale nie mam tej pewności, którą powinienem mieć, żeby zrobić jakiś krok. Żeby wyjść z tego miejsca, z którego wychodzę, muszę wiedzieć, dokąd zmierzam. Nie pójdę na ślepo. I za słowem też nie. Muszą to być czyny. Muszę mieć na to wgląd. Musi przyświecić słońce. Musi mrok odejść, żebym mógł zrobić jakiś krok lub się zdecydować. Tak naprawdę ta bierność nie pomaga tutaj zupełnie. Już nawet nie patrzę na to z każdej strony. Już dla mnie to jest takie troszeczkę jakby oddalone. Nie obserwuję tego. Nie rozmyślam tak jak wcześniej. W tym momencie jedynie co wiem, to wspomnienia i marzenia w moich trudnych chwilach. To, że nikt nic nie robił, to wręcz utrudniło i dalej utrudnia tą sytuację między nami. Ten bezruch, to, że nic się nie dzieje. A jak ma się dziać, jak ja nie jestem niczego pewien? Jak?
Wiem, że mógłbym coś zrobić, wiem, że są wybory, ale te wybory mnie przerażają. Nie wiem tak naprawdę, co jest dobrym wyborem, a co jest złym. Czuję, że cokolwiek zrobię, to będzie błędne. Muszę mieć pewność co do tej sytuacji. Wiedz to, że muszę mieć pewność. I nie myśl sobie, że jest mi łatwo. Chciałbym zmienić to wszystko. Chciałbym odejść z tego miejsca, w którym jestem. Bardzo bym chciał odejść. Ale dużo lęku jest we mnie. To, że nic się nie dzieje, to, że się nie odzywasz, to pogarsza tylko sytuację. Ale pamiętaj, że mam te uczucia. One są. Masz pytanie, jakie one są? One są takie same, jak ty czujesz do mnie coś. To jest, to jest to samo. Identyczne uczucie. Pomyśl o mnie w tym momencie. Pomyśl, co do mnie czujesz. I powiem ci, że czuję do ciebie to samo. Dokładnie to samo. Taki był list od tej twojej osoby z tej talii. I weźmiemy sobie drugą talię. Ok. Się nie podpisał, ale nie wiedziałam, jakie ma imię napisać na końcu. <laughs> No właśnie. Nie wiedziałam, co ma tam napisać na końcu. Dobra, ta, którą myśmy drugą położyli, to tak, wy teraz napiszecie, to i tak już po, po nie w czasie zaraz. Ta, a, ta była druga. Chyba. Kamyczek zabierzemy. Teraz aniołek będzie pilnował tego kamyczka. I zobaczymy list od twojej osoby. Już teraz w tym momencie myśl o tej osobie, o której pomyślałeś, gdy decydowałeś się na talię. To myśl o tej osobie teraz. I tak jakbyś zadał pytanie kartom, co chcesz mi napisać, co chcesz mi powiedzieć w liście? I właśnie, proszę tarot o te słowa dla ciebie. Co będzie napisane w tym liście? Co ta osoba chce ci przekazać? Co ona chce ci napisać? Jakie słowa? Co chciałaby ci powiedzieć? Co chciałaby ci powiedzieć ta osoba? Co ta osoba chciałaby ci powiedzieć w tym momencie? Co w liście ci napisze? Co napisze ci w liście? Co napisze ci w liście? Co napisze ci w liście ta osoba, o której w tym momencie myślisz? Co byś ci chciała powiedzieć w tym momencie? Jakie mądrości przekazać? Coś skrywa?
Coś jest ważne na ten moment? Chce coś dodać? Czy ta osoba chce jeszcze coś powiedzieć dla Ciebie w tym momencie? Czy chce coś dodać do tego listu? Czy jeszcze chce coś powiedzieć? Czy jeszcze chce coś powiedzieć? Czy jeszcze chce coś dodać? Czy jeszcze chce coś powiedzieć? Czy jeszcze chce coś Ci powiedzieć? Czy jeszcze chce Ci coś dodać do tego listu? Nie. Dobrze, to mamy to. Troszeczkę poprzesuwam, kochani. Okay. Czekajcie, będę patrzyła, gdzie wy widzicie. Ale sunąć. Sunąć, kochanie. Będę, <laughs> będę sunąć. Dobra. Księżniczkę tu sobie wsuniemy. Tą tu położymy. A to położymy na różę. Ok, tak pod ukosem też jest fajnie. A, czekajcie, gdzie wy jesteście? Uuu. Dobra, to położymy tu. Ok, dobra, to położymy tu. Dobra, list od twojej osoby. Słuchaj mnie. Ojej, ta osoba już nie chce kłamać. Te kłamstwa chyba wszystko zniszczyły. Posłuchaj, co ona chce ci powiedzieć. Wydawało ci się, że cię okłamuję. Ale to tak nie było. Bynajmniej teraz już nie chcę kłamać. Chcę ci powiedzieć wszystko, jak było. Tutaj te kłamstwo między nami dużo popsuło. Niestety. I ja to wiem już teraz. Ale też mi się wydaje, że nie byłaś wcale szczera wobec mnie. Oboje siebie okłamywaliśmy. Nigdy zdrada nie jest dobrą, dobrym wyjściem. Trzeba najpierw zawsze powiedzieć. Czuję się czasami, jakbyś wybrała kogoś innego. Przyjaciółka była ważniejsza, rodzina, ktoś. A mówiłaś? Myślałem, że jestem najważniejszy. Czuję się taki zdradzony. To nie obwiniaj mnie, bo też czuję niesmak po tym. Gdzie jest no, ten ogień? Gdzie jest ten potencjał, który był? Nie ma tego ognia. To jakby ktoś zagasił go. Może to ten niesmak po tym kłamstwie, jak myślisz? Czuję, że nie jest tak, jak było.
Przygasł ogień. Nie ma tej szansy, tego potencjału, tej bramy dla nas. To jakby to się zamknął. Czuję ogromny ból. Już wiem, że gorzej być nie może. Uwierz mi. To jest ten punkt zwrotny. Teraz będzie tylko lepiej. Straszne to jest. Jestem bardzo zły. Jestem rozgniewany. Marzę, myślę czasami. Wspomnienie o tobie bardziej gniecie moje serce. Jeszcze bardziej mi jest trudno. Łatwiej by było, gdybym do ciebie już nic nie czuł. A ty jesteś taka zimna, niedostępna, taka święta. Jak mam czuć ten ogień do ciebie? Boję się podejść. Co prawda, muszę teraz pracować. Mam rodzinę. Jeżeli mam, to wiesz to, że mam dzieci. Mam obowiązki. Nie mogę zostać tak pokazany w takim świetle jako oszust, kłamca. Nie chcę, żeby coś wyszło na jaw z powodu tych obowiązków lub wobec dzieci, lub w pracy. Moja pozycja, tym to kim jestem, nie może zostać nadszarpnięte. Musisz to zrozumieć. Naprawdę dużo myślę o tej sytuacji. Dużo jest we mnie gniewu. Ale pamiętaj, że te ostre słowa wtedy nie miały tak zabrzmieć. Jest mi trochę wstyd. Jest mi wstyd. Bo wiem, że mogło z tego być coś fajnego. Coś fajniejszego niż jest teraz. I pamiętaj, że mam niesmak po tych ostatnich słowach, które padły. Nie wiem, jaką mam ci dać odpowiedź. Nie wiem, co mam ci powiedzieć, bo nie znam tej odpowiedzi. Boję się, że między nami coś wygasa. Czy ty jesteś zła na mnie? Czy ty jesteś na mnie obrażona za coś? Jeżeli chcesz coś mi powiedzieć, to powiedz mi wprost, bo czuję, że coś jest. Coś chcesz mi powiedzieć, wyznać, wyrzucić z siebie. Uważasz, że powinienem cię przeprosić? Czekamy oboje na te słowa, na jakieś słowa. I żadno z nas nie jest gotowe, żeby te słowa padły. Może za wcześnie, pomyśl sobie, może to jest za wcześnie. No ale ciągnie się długo, nie będzie powiedziane to. Za bardzo jesteśmy bierni. Nic tu się nie dzieje. Obserwujesz mnie, obserwuję ciebie i co? I tak zostanie na zawsze? Chcesz tego?
Musisz wiedzieć, że tęsknię, ale nie mam zamiaru pierwszy wyjść z inicjatywą. Tego raczej się nie doczekasz. A na pewno nie doczekasz się tego, jeśli przy tobie dalej jest ktoś inny. Jest mi przykro, że tak jest. Ale na ten moment nie może być inaczej. Mi też przykro, że jemu tak jest. Okej, kochani. List zabieramy sobie i przejdziemy do trzeciego. A co tam w ogóle u Was? U mnie jest rano. Dlatego ten list daję, bo zaraz lecę na shopping, a jeszcze wszyscy śpią. Pomyślałam sobie, że nagramy liścik. <laughs> I horoskopy będą. To teraz y, mogę horoskopy nagrać, to bardzo się cieszę. Myślę, dajcie mi znać, czy chcecie horoskopy, mm, czy chcecie horoskopy co tydzień dla wszystkich znaków zodiaku. Musicie mi poinformować, jeżeli chcecie, to będę to robiła. Dobra, to pewnie by dzisiaj wieczorem albo jutro by było na kanale, ale to dajcie mi znać. Dobra, kochani. Nawet dla pięciu osób jest, jest warto robić. Dobra, teraz się skupiamy na liście tej osoby, dobrze? Myśl o tej osobie, o której myślałaś przy wyborze kart. Talii. Co ta osoba chce Ci powiedzieć w liście? Co ona chce Ci powiedzieć w tym liście? Co Ci chce powiedzieć w tym liście osoba, o której myślisz? Która jest teraz w Twojej głowie? Co Ci ona chce powiedzieć w liście? Co Ci chce powiedzieć? Pytaj kart, proszę. Co chcesz mi powiedzieć? Co chcesz mi napisać? Co chcesz mi wyznać? Co chcesz powiedzieć w liście? Aha. Dobra. Co chcesz powiedzieć dla mnie? Co chcesz powiedzieć dla mnie? Co chcesz powiedzieć? Co chcesz powiedzieć w tym liście? Co chcesz napisać? Co chcesz napisać? Co chcesz napisać? Co chcesz napisać? Zaraz będziemy pisać, tylko ja będę musiała podładować chyba telefon. Wiecie co? Bateria mi pada. Ale słowa musimy do końca. Co chcesz napisać w tym liście? Co chcesz napisać w tym liście?
Co? Mhm. <laughs> Co chcesz napisać? Czy jeszcze chcesz coś napisać? Czy chcesz coś dodać? Czy jest coś, co powinno powiedziane być w tym liście? Czy jeszcze coś, cokolwiek? Chcesz coś dodać? Ta osoba nie za bardzo jest, powiem Ci, e, wylewna, widzę. Ona bardziej o... sprawdza, patrzy, niż ona cokolwiek tutaj y, robi. Poczekajcie, muszę ładowarkę podłączyć, bo nie wiem, dlaczego bateria zaczęła padać. Znaczy wiem dlaczego. Czekajcie, tylko muszę ogarnąć sytuację. Okej. Mietek też przyszedł, tak? A Mietek, Mieciu. E, czekajcie, kochani, muszę chyba wyżej to położyć. Czekajcie, patrzcie na swój list, a Ela musi pomyśleć, jakie mam ładowarkę zrobić, żeby ta ładowarka doszła do telefonu. Chyba że wiecie co, kochani, jak się rozłączy, to ja jeszcze raz. A nie, się nie rozłączy. Spoko. Spoko, loko. Uwaga, teraz wciskam wam. O, już się ładuje. Dobra. Mhm. Siadamy. Widzicie, że nawet latarka się wyłączyła. Widzicie? Szybko zjechało. Dobra, kotki. E, list. To jest ważne. Teraz w tym momencie. Skupcie się. Ta talia, którą pamiętacie, ten kamyczek. I tak, w tym momencie, co ta osoba chce Ci powiedzieć w liście? Nie wiem, jak mam to wszystko pogodzić. To jest to sytuację z Tobą, swoje życie. Jak? To wszystko mnie przygniata. Chciałbym to wszystko zbalansować, ale nie wiem jak. Próbuję znaleźć najlepsze rozwiązanie. Nie chcę niczego tracić. Nie chcę z niczego rezygnować. Musisz to wiedzieć. Nie chcę rezygnować ani z ciebie, ani nie chcę rezygnować z tej sytuacji, w której jestem. Wiem, że muszę mieć to i to w swoim życiu. Ale jak mam ja to pogodzić? Spójrz na moją sytuację i pomyśl, czy to jest łatwe? Odpowiedz mi teraz. Widzisz, że nie. A zazdrość. Te toksyczne myśli tylko wszystko niszczą tutaj. Chciałbym, żebyśmy nie byli zazdrośni o siebie. Kłótnia. To wszystko, to tylko niszczy. Powinieneś wiedzieć, powinnaś wiedzieć, że sytuacja jest trudna dla mnie i nic nie da. Właśnie, żeby być zazdrosnemu, żeby myśleć, że ja chcę źle. Jak ja mam to wszystko zrobić? Chcę przyjechać może. Jeżeli wiesz, że przyjeżdżałem, to może chcę teraz też przyjechać. To, co było złe między nami, to odchodzi już. To wszystko spada. Już przestaję tak myśleć, tak jak wcześniej. Już nie mam tych takich myśli mrocznych, ciemnych. Już teraz jest lepiej. Już teraz mogę powiedzieć everything is fine. Wcześniej nie mogłem, ale teraz już te blokady odchodzą.
Nie mamy kontaktu. Nie mamy. I tak naprawdę nie mam zamiaru na ten moment pisać. Nie mogę napisać. A może zgubiłem twój numer? Oj, może zgubiłem twój numer. Się ochłodziło między nami. Ta zazdrość, to ona myślę, że to zniszczyła. I nawet nie ma tej energii, która wcześniej była. Wszystko jest poblokowane. Nastała cisza. Teraz w tym momencie chcesz wiedzieć, co ja czuję i co ja myślę? Powiem ci tak. Nie ma we mnie zazdrości, nie ma we mnie złości, nie ma we mnie nienawiści, nie ma miłości. Się czuję tak, jakby ogień z lodem się pomieszał. Tylko paruje coś. Jej, czujesz to? Czuję, że się odsunęłaś, odeszłaś. Nie ma cię blisko. Przestałaś mnie kochać? Nie piszesz do mnie? Nie chcesz już mnie? A ja chciałbym wykonać ruch. Wiedz, że te blokady, to wszystko, co wydawało ci się problemem, dla mnie tym problemem nie jest. Nie przeszkadza mi ani różnica wieku, ani sytuacja, w jakiej jesteśmy. Ja naprawdę próbuję to pogodzić wszystko z sobą. Nie bądź zła. Zły też nie bądź. Czym dalej to jest, to tym bardziej się uspokajam. Nie jestem już teraz zły. Musisz to wiedzieć. Wszystko odeszło. Świeża karta. Czysta karta. Ale zastanawiam się, czy nie utraciliśmy kontaktu? Czy nie zgubiliśmy swoich numerów? Oj, problem jest z tym. Jak napiszesz, to powiem ci, że jest wszystko fajnie. Nie mam do ciebie żalu. Ten żal już odszedł. Odszedł razem z wszystkim prawie. Co za dół. Wiesz co? Tak jakbym zawisł gdzieś i czekał na coś. Na rozwój sytuacji. A zapytam ciebie, czy to nie są twoje wybory? Może przez to, że ty, pamiętaj o tym, że ty nie mogłaś się zdecydować, to nastało to wszystko. Nie mogłaś się zdecydować, czy ja, czy on, ona. No i teraz to wszystko jest, co jest. Ale nie mam żalu. Chciałbym dalej mieć kontakt. I to teraz. Gdybym miał numer, to pewnie bym napisał albo zadzwonił. A adres to bym pewnie przyjechał. Tak mnie ciągnie dzisiaj do ciebie. Co mam zrobić?
W skrajnych wypadkach, ale to ty wiesz o tym, że taki jestem. To jestem piekielnie zazdrosny, ale to w tych gorszych przypadkach. I przez to zazdrość wszystko zniszczyłem. Brakuje mi tu cytatu na koniec. Przez swoją zazdrością zniszczyłem między nami wszystko. Lub ty zniszczyłaś wszystko. Ale jeżeli chcesz mieć kontakt ze mną, to pamiętaj jeszcze raz. Nie mam do ciebie żadnego żalu. Chciałbym nawet, żeby między nami było spokojnie, dobrze. Żebyśmy wyciągnęli do siebie rękę i zagrzebali topór wojenny, jeżeli taki był. Teraz mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że wszystko u mnie jest dobrze. Bo jest. Chłód jest między nami jakiś. Ale doszłem już do siebie i teraz jestem gotowy na nowe. Hmm, to fajnie. <laughs> No, koniec listu. Podpisane Stefan, Stefania. <laughs> Trzymajcie się, kochani, idę swojego pluszaka karmić, bo przyszedł z podwórka. I zdjąć ten telefon, bo żebyście widzieli tutaj akrobację, jak zawiesiłam ładowarkę. <laughs> Wisi, nie wiem, dobrze mi telefonu nie ściągnęła. Trzymajcie się, aniołki, buziaczki, papa.